Siemaneczko, witajcie na moim kanale, a dzisiaj będziemy robić ten domek w Toca Boca, który wam ostatnio pokazywałam, czyli ten hotel trzypiętrowy, który on jest z tego co wiem, to pięciogwiazdkowy i właśnie teraz chcę zobaczyć, jak ogólnie niektórzy go zrobili, bo ja nie mam pojęcia, jak go zrobić. On kosztował pakiet stylów stylowy wieczór. Chcę to zobaczyć tylko. 5 zł. Ogólnie takie dobra. 20 zł to kosztuje, a ja to mam za darmo. Trzypiętrowy, pięciogwiazdkowy hotel. Zameblowanie 84 meble, 56 dekoracji, 11 wzorów ścian, 7 wzorów podłóg. Ok, filmu nie będziemy oglądać, bo teraz na to nie mamy czasu. To wiemy, że tak wygląda. To wiemy, że ma tyle mebelków. Tylko zobaczmy. Tak, wszystkie stąd widziałam. Takie to wiemy, to musimy się załadować. I tutaj dalej już nie widzimy. O, dobra. Bo ja nie wiem, jak ten hotel w ogóle mam zrobić, więc tutaj chcę zobaczyć, jak to wyglądać może, bo ja nie mam pojęcia, nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić. I chcę się właśnie teraz dowiedzieć, bo nie mam zbytnio na to pomysłu. Tutaj tak to wygląda. Okay. Dobra. Dobra. Czyli... Okej, spoko. To akurat będzie proste do zrobienia, tylko... Skąd? A dobra, już dobra, wszystko wiem. Czegoś nie rozumiałam, ale dobra, wszystko już rozumiem. Może oglądniemy ten film. Jeśli naprawiam się tutaj, ściszę. Minutę tylko trwa, to dobra. Ściszę to. I tylko tyle, dobra. Więc tak, teraz to zrobimy i oczywiście, jeśli właśnie tu ma być hotel, to zrobimy go też świątecznie, więc zrobimy tak, że nie będziemy dawać panel świątecznych, będziemy brać te, które są właśnie w tym dodatku i większość rzeczy będziemy brać z tego dodatku, ale będziemy też niektóre rzeczy brać z tego. Niektóre rzeczy właśnie te świąteczne, żeby po prostu tutaj. Tutaj jest mój dom, tutaj to zrobimy takie, to już takie, żeby było jasno. To jest ten hotel. No. Dobra, idziemy na pierwsze piętro i zaczniemy. Ten już trwa film 3 minuty, ale dobra, spoko.
Mam nadzieję, że nie będzie trwał więcej niż 40 minut lub coś takiego. Dobra, ładowanie. Szybciej, szybciej. I ogólnie napiszcie w komentarzu, z jakich gier jeszcze mam nagrywać i tak dalej. Dobra. Więc tak, tutaj, czy tutaj tak zostawimy to, te kolory tych ścian. Myślę, że można je zostawić, tylko ta podłoga tutaj, ta czarna mi tutaj nie pasuje. Więc ogólnie już się przyzwyczaiłam do tego, że tak to wygląda tutaj. Dobra. Że tutaj takie, wiecie, o takie na przykład, ja się do tego już przyzwyczaiłam i jest spoko. I fajnie, że coś takiego zrobili, bo jest bardziej poukładana. Ale dobra, nie do tego my tutaj. Teraz dam jakieś siedzenie tam z tyłu, że jak coś, to żeby mógł tam ktoś, kto tam sprzedaje, siadnąć. I tutaj musimy dać to. To i tutaj takie coś, o, te klucze właśnie. I to. Tylko tutaj na ziemi musi być niestety, bo chcę, żeby z tyłu kogoś, kto tam będzie siedział, było widać. Tutaj nie wiem, co zrobimy ogólnie, ale coś wymyślimy. Bo to jest hotel przecież. Ja bym dała... A to po co jest? Ej, fajne cosiek. <laughs> Fajny cosiek. Dobra, damy to. Wiem, co to już będzie. Będzie takie, że tutaj ktoś będzie grał na takim czymś, to jest dodane. O tym pianinie, nie wiedziałam jak to, zapomniałam, jak to się nazywa. Ktoś będzie na nim grał, a my właśnie będziemy do tego tańczyć lub po prostu taka sala po prostu, nieważne, ale dobra, nie wnikajmy, okej? Dziwna sala, trudno, będzie taka sala już, nie wnikając w to, co tutaj się dzieje. Tego tutaj nie rozumiem, tego. I czekajcie, usuniemy to. Dobra. Zostawmy to ogólnie tak, bo nie mam tutaj żadnego pomysłu, co zrobić. I to będzie akurat wykorzystywane na filmie to bardzo często, więc no tutaj nic nie dodali. Szkoda. A patrzcie, takiego fajnego flaminga dodali. Tego nie widziałam akurat. Czy tutaj coś dodali? Dodali tylko jakąś książkę. Tu jest wyjście, ale tak tutaj hotel pięciogwiazdkowy. A dobra, wszystko jest git. Teraz zaczynamy takie coś robić. Czyli to tutaj z boku położymy.
I zaczynamy. Już rozkręcamy to tak na poważnie. Bierzemy walizki, wszystkie jakie są tutaj ogólnie w tym. Chociaż rampie wezmę to... To było na szafach, czy gdzie to było? Na szafach, dobra. I tyle, ile się zmieści. Okej. Tyle się zmieściło, to tyle będzie. Czy ja to mogę przesuwać? Mogę przesuwać, dobra, na całe szczęście. Czy tutaj coś damy, jakiś damy taki dywan, dobra. Teraz otwórzmy drzwi, żeby było tak fajnie. Ale ktoś tutaj powiedział, że ma być świątecznie. A tutaj to na razie nie wygląda świątecznie, więc damy takie coś. Może być? Chyba może być. Chyba będzie fajne, lub jak nie będzie fajne, to nie wiem, to zmienimy. Jak nie będzie tutaj tak to fajnie wyglądać, to po prostu to zmienimy. Okej, więc teraz, żeby to bardziej wyglądało tak świątecznie, dodamy choineczkę. Ja dodaję choinkę. Okej. <clears throat> Tutaj damy to na boku, tutaj damy tak. Okej, tak to wygląda. Jak coś, to tutaj dałabym tutaj też jakieś bombki lub coś takiego, bo trochę tak pusto ta choinka wygląda. Więc naprawmy to. Damy takie coś, takie coś. Takie coś. Czekajcie, bo mam mały problem właśnie z tą choinką. I tutaj tak. Halo. No halo, wieź się tutaj. Dobra. Tak może to być. Wygląda to tak. Mi się wydaje, że wygląda fajnie. I tutaj to będzie akurat fajnie to wyglądać. Bo tu to jest takie, to będzie taka restauracja. A tu dalej, dobra, bo nie widziałam, nie patrzyłam. Ale jednak nie. Jednak nie. Damy tak, żeby było, żeby mogła się pomieścić nasza rodzina, czyli taki duży stół damy. Tylko tutaj trzeba dać to. Dobra, ja tutaj to jakoś uporządkuję i zaraz do Was wracam. Tak to wygląda. Tutaj teraz właśnie daję takie krzesełka. Ogólnie tak to wygląda.
<coughs> Przepraszam. Więc tak, tutaj tak to wygląda. To jest taka, że tutaj gotują, to jest zanoszą, to jest akurat ten takie jedzenie. Przepraszam Was. Tutaj tak, tutaj to przełożę. Ok, tak to wygląda. Więc teraz tu damy jakąś ozdobę jeszcze świąteczną. W następnym odcinku tutaj będzie filmik, więc no. Tutaj damy tak. Ok. Dobra. Idziemy na drugie piętro. Okej, tak to wygląda. Tu mamy dwa takie pokoje. I tutaj to jest rooms 230, 230, 238, 239. To tutaj właśnie pod tym rooms damy jakieś świąteczne ozdoby. Więc tak, szukamy. Więc tutaj są. I damy tym razem taką. Chociaż nie, może nie choinkę, a jakąś inną ozdobę świąteczną. I damy tak. I ja bym tutaj coś jeszcze powiesiła, bo to jest, że śpią. Czy nie wiem. Nie rozumiem trochę tego, ale dobra. To zaczynajmy już tutaj w środku robić. Chcę jedno tylko sprawdzić. Poczekajcie. Poczekajcie, muszę coś sprawdzić. A, dobra, już wiem. Tutaj można pościelić łóżko. Szkoda, że nie można zmienić koloru tych łóżek. Sprawdzę, czy tych też można. U tych też można. Dobra. To fajne. A sprawdzę, czy u takich na przykład jak ten da się. Nie da, tylko u tych nowych. Po prostu jak na nie klikniecie, to wtedy takie ten. No tutaj tak, weźmy teraz sypialni. Damy taką dużą szafę. A tutaj obok taką półeczkę.
Nie będę też jakby tego tak bardzo się nad tym długo zastanawiać, dlatego, bo to nie będzie bardzo wykorzystywane ten pokój. Najważniejsze jest to u góry, co będzie najbardziej pokazywane. Teraz tutaj idziemy na te pudełka i bierzemy tą walizkę. Że niby to jest jej taka walizka. I dobra. A obok niej będzie ktoś. Szafę damy. I tutaj damy kolejne łóżko, żeby jakoś to wyglądało. I tutaj walizka druga. Łazienka. Długo się nie trzeba zastanawiać. Takie coś. Takie coś. I takie coś tutaj. Jest zawsze, tylko wow, ile bąbelek, dobra, spoko. Ładnie to wygląda. Tylko tyle bąbelek. Okej, teraz czas tutaj. Tu będzie łazienka chyba z tego, co tutaj to wygląda. Tylko że tutaj jakby to nie zmieści. Czyli co, musimy tutaj dać prysznic w takim razie, bo musi się zmieścić kibel, ale z tym będziemy mieli problem. Chociaż, no. I co? Da się pomieścić? Dam. Teraz to zamkniemy. I ten, jest taki drugi, taki, tamten, jest taki jeden dodatek, ale to jest blok. Tam i dobra. Tutaj damy, że to będzie pokój dwóch osób. I może nie ten, tylko ta. O, dobra. Kliknęło mi się. Tak. Walizeczki. Dobra, spoko. I tutaj damy jakieś siedzonko. Okej, i idziemy. A czemu to jest otwarte? To jest... Ej, ale fajne. Jest taki dodatek też, że tak z takimi drzwiami. Okej, idziemy na trzecie piętro, które jest najważniejsze ze wszystkich pięter. Okej, to tutaj. I gdzie to musimy wykorzystać ten taki... Okej, spoko. Dobra. Tutaj tak to wygląda. I tutaj zacznijmy już sobie. To tutaj damy coś takiego. Tutaj damy. Ups.
I tutaj jest 301. I że jak coś, to tutaj jest wyjście. I <clears throat> tutaj jest coś... Nie, nie, tutaj. Tu jest coś takiego i tutaj to wsadzimy i razem z tym. I teraz to zamkniemy i tyle. Tutaj, tym się już zajmiemy, jak tutaj przyszłam. Nie wiem, co to jest ogólnie, ale dobra. <clears throat> Trzeba dać jakieś takie... No wiecie, taki... Kurczę. No tutaj jest, dobra. Damy jakieś pontony. Nie wiem, o, tutaj jest taka piłeczka na przykład. Na przykład takie kółeczko, takiego flaminga. Okej. Teraz damy siedzonka. Damy parasol, bo będzie potrzebny. Tylko że to jest teraz nie wiem, gdzie to było. Bo przestawili. I tutaj powinno być. Takie jedno, takie. Ten. Czy to jest do wody? Nie wiem, jeśli tak, to i tak mi to nie jest potrzebne. Czy to tutaj potrzebne? Nie, bez za duże. Czyli nadal nie wiemy, gdzie to jest. Ale damy sobie muzyczkę tutaj z boczku. Tutaj też nie ma. Zapomniałam o tych świątecznych, ale dobra, trudno już. Przepraszam was, ale po prostu nie chcę też was zanudzać, a muszę to znaleźć. Tutaj też nie. <clears throat> Jest! Dobra. Dobra. Wiem, o czym zapomniałam dać na dół. I trzeba to właśnie zaraz dać. Tylko jak tutaj się połapię, to chciałam dać. Okej, teraz tutaj zacznijmy. Okej.
Chcę tylko coś takiego sprawdzić. Na chwilkę. Czy tutaj może spać 3 osoby? Nie, niestety nie. Czyli robimy coś takiego, że w sumie nie wiem jak. Dobra, nikt nie może być tak daleko. Szafę damy tutaj po prostu. A tutaj nie pytajcie się ogólnie, o co tutaj chodzi. Dowiecie się w następnym filmie. Kolejna szafa się już tutaj nie zmieści, więc trudno się mówi. To damy coś takiego, że jak na przykład chcemy coś do jedzenia lub coś, żeby nam przywieźli tutaj, to właśnie to będzie po to. I telewizor damy. Taki, który tu by wisiał. Czyli na przykład to. I nie wiem, jakąś kanapę mini. Oto. I takie z boku. Dobra. Tutaj też damy. Zamkniemy już. Co tutaj robi ta kamera? Dobra, podgląda nas. To jeszcze w kiblu, jak tak można? Dobra. I tutaj damy ten kibel. I lustro. Okej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w następnym już właśnie z tym. A, jeszcze czekajcie chwilę. Zejdziemy na dół, bo muszę coś dodać. Już jestem. I tutaj, właśnie w tym oto miejscu, miało być takie coś. I takie coś tutaj postawię. <clears throat> Tylko że z tej jednej strony, a z drugiej dam coś, co miało być innego. Tylko że teraz nie będę mogła tego znaleźć. <clears throat> Dobra, czy to tutaj będzie? Chyba nie. To nie wiem w takim razie, gdzie to może być. Chociaż nie, czekajcie, mam pomysł, gdzie to może być. Jeśli nie tu, to tu. Nie, jeśli nie tu, to tu. Jeśli nie tu, to tu. Nie, jeśli nie tu, to tu. Jeśli nie tu, to tu. Nie, jeśli tu. Nie. Tu, tutaj, może tu. Tu. Nie. Tu. Nie. <laughs> Na pocieszenie postawię sobie kwiatka. XD. Dobra, nie mogę znaleźć tego, co chciałam postawić. Niestety, trudno. Jak znajdę, to postawię. Jak nie znajdę, to trudno się mówi. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się będę z wami żegnać. Bajo!